Chciałem bardzo serdecznie przywitać panią prezydent w progach Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Kołobrzegu. Ja zacznę od takiego wspomnienia, że przy którejś rozmowie na temat sytuacji w mieście, bezpieczeństwa pożarowego w mieście z panią prezydent padł temat trudności, możliwości pozyskania nowego, nowoczesnego sprzętu ochrony dróg oddechowych, tego sprzętu, który jest takim podstawowym zabezpieczeniem każdego ratownika, który przystępuje do działań w sytuacji pożaru bądź zagrożenia innymi substancjami, które mogą znajdować się w powietrzu, tlenku węgla i innych, a takich zdarzeń na terenie miasta Kołobrzeg jest zdecydowana większość, patrząc też na mapę powiatu. I tutaj od razu mogę zdradzić chyba tajemnicę, że spotkało to się z bardzo pozytywnym odzewem i to dzisiejsze spotkanie właściwie jest takim podsumowaniem tych rozmów. Dwa zestawy sprzętu ochrony dróg oddechowych, dwa aparaty, komplet butli zapasowych, maski, czujniki bezruchu, czyli to jest taki zestaw, który umożliwia ratownikowi wejścia do działań w atmosferze zagrażającej życiu i zdrowiu. Nowoczesny sprzęt, bardzo funkcjonalny. To, co, powiem tak, no to, co na rynku jest chyba dzisiaj nowością. Mam nadzieję, że z czasem będzie też standardem na wyposażeniu komendy. I to dzisiaj to, co widać z tyłu, może bardzo skromne, ale jest to znaczący koszt i bardzo znaczące zasilenie też tutaj dla nas, jeżeli chodzi o ratowników, do działań na terenie miasta, no ale też no niestety na terenie całego powiatu, bo to stety na terenie całego powiatu, bo to jest nasz obszar działania i tutaj od dnia dzisiejszego też to takie zasilenie sprzętowe, które widzimy z tyłu, ono wchodzi na wyposażenie samochodów i będzie, mam nadzieję, bardzo długo i dobrze służyło bezpieczeństwu obywateli całego miasta i całego powiatu.
Dzień dobry, Szanowni Państwo. Bezpieczeństwo osób, które z narażeniem własnego zdrowia i życia ruszają do akcji, by ratować nasze życie, nasze mienie, jest rzeczą bezcenną. I nawet w tych trudnych czasach, nawet wtedy, kiedy samorządy borykają się z problemami finansowymi, wsparcie służb, tu w tym konkretnym przypadku Straży Pożarnej, jest bezcenne. Cieszę się, że mogę dzisiaj przekazać sprzęt do ochrony dróg oddechowych, bo na pewno znacząco wpłynie on na poprawę bezpieczeństwa i skuteczności działań w ramach akcji ratowniczych. Życzę oczywiście całemu zespołowi, który będzie korzystał z tego, aby bezpiecznie zawsze wracali po akcji ratowniczej. No i panie komendancie, przekazuję to w imieniu mieszkańców naszego miasta. Oby ten sprzęt służył wam wszystkim.
Ja chciałem bardzo serdecznie podziękować. Taką gwarancję złożyłem chwilę i jeszcze potwierdzam, że to będzie coś, co będzie na co dzień wykorzystywane w tej służbie ratowniczej dla mieszkańców miasta i całego powiatu. Dziękuję bardzo.